Siemanko, z tej strony Szakir39 i witam was w dla was pierwszym, dla mnie chyba, nie wiem, trzecim materiale z gry Dragonica. Jest to nowa seria, którą miałem zacząć. Miała się nazywać, nazywa się Od zera do bohatera. Jak widzicie, jest tu postać, która jest już wyekspiona na 34 level, ale okazało się, że wszystko poszło się chrzanić z powodu tego, że mi nagranie się popsuło, wszystkie nagrania były popsute i nie miałem co z tym zrobić. Więc na szybkości wytłumaczę, o co chodzi w tej serii. W tej serii zaczynam nową postacią. Tym razem myślę, że w ogóle nie zrobimy człowieka, tylko zrobimy z Darkanów, czyli coś innego. Darkani. Pójdziemy sobie... O. Pójdziemy sobie Twinem, czyli fighterem. Jaki cel? Cel tej serii jest po prostu naekspienie postaci, zrobienie, wykokszenie jej i po prostu, żeby... Nie wiem, chce mi się po prostu grać w Dragonikę, a wpadłem na pomysł właśnie takiej serii zrobienia przy okazji z tego jakiegoś let's playa w takiej bardziej zabawnej formie, czyli od zera do bohatera. Czyli zaczynamy jakby całkowicie z zerowym statusem, a przechodzimy do coraz to mocniejszych tych. Darkanami próbowałem już grać wiele razy na swoim głównym koncie, bo to jest moje jakby drugie konto. Ale niestety nie wychodziło mi to z powodu, że jakoś nie potrafiłem się w to czuć. Przy tej serii mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra. Nie będę przedłużał i rozpoczynamy grę. Dla mnie mam nadzieję, że u was nie jest za głośno cała ta ścieżka dźwiękowa. Tutaj mamy opowieść o tych Darkanach. Darkani w ogóle to bardzo specyficzna klasa, bo zaczynamy od razu od 20 poziomu i od razu zaczynamy robić jakby promocję na następny level. Więc uważam, że nawet nie ma sensu jakoś zbytnio się zaprzyjaźniać z tym, co tutaj mamy. Jak widzicie, dość specyficzna postać z powodu, że jest mnie dwóch. Tak jest, to jestem ja i można powiedzieć, że moja siostra. Dobrze, odbieramy oczywiście z maila, raczej oczywiście. Na tym serwerze akurat odbiera się itemki, które mają pomóc nam w grze. Dzięki nim jesteśmy o wiele silniejsi na sam początek. O, jak fajnie się świecą.
Ładnie to wygląda. Dobra. Ale nie o tym teraz mowa. Będzie trzeba wszyściuteńko zrobić.
오리진의 가호가 함께하기를.
Ładniusieńko. I jedziemy. Wchodzimy do item maila. W item mailu oczywiście mamy jakieś darmowe rzeczy, free sets. Coś bym sobie fajnego może założył. Nie mogę, nie mogę. Widzę, że Darkani trochę ubogo. Nie mogą mieć większości ciuchów. To bardzo źle. Jakieś kostiumy tutaj dla Darkanów są, no ale takie trochę mało darmowe, za 200 tu jakiś był.
오리진의 가호가 함께하기를.
W sumie niezły. O, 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 o! To będzie dobry. Co on daje? Raczej D? Co to? Nie wiem, dobra, Darkan pewnikiem to po prostu oznacza. Dobra. Nie mamy głowy. Plecaczka nie mamy, plecaczek nam się przyda.
오리진의 가호가 함께하기를.
O. A to pech. Bo jako Darkan nie mogę posiadać plecaczka takiego? To smutne. Tutaj jakieś akcesoria darmowe będą dla mnie. Chodźcie, zrobimy jakąś fajną fryzurkę. Zielone, żółte, nie. Różowe? Czerwone, nie. Różowe.
오리진의 가호가 함께하기를.
Dobra, różowe włoski. Na głowę pewnikiem też nic nie możemy. Darkani są bardzo ubodzy w to wszystko w takim razie. O, ale dobra, nie. Chyba twarzy nie będziemy zmieniać nawet. Sorry, ale Darkani nie mają nic więcej. O, to źle, bardzo źle. Balony, jak widzicie, nawet balonów nie wszystkim możemy. Tego weźmiemy sobie, jest śmieszny. Weapon jeszcze.
오리진의 가호가 함께하기를.
Chyba nie to, albo to to. Twine Fighter, ale widzę, że żadnych nie mogę z powodu tego, że nie mogę. Dobra, okej, zrozumiałem, ale jeszcze chciałem jedną rzecz, tak w ogóle. Akcesorie? To było tutaj? Nie. Flame? O, jakąś fajną fryzurę. Taką? A co mi tam? Znaczy może do...
오리진의 가호가 함께하기를.
Nie, no dobra, ej, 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 spadać tu. Chyba taką. Tak, taką weźmiemy sobie, dobra. Okej, bo nie chcę zbytnio przedłużać nad tym, co tu się dzieje, dlatego szybciuteńko będziemy. Niestety nic na hełm nie mamy, więc po prostu zrobimy to w W ten sposób i nie wygląda aż tak źle. Dobra, robimy od razu Clash Promotion, nie mamy na co czekać, a
오랜 신관 사제 마이트리입니다. 반갑군요. 오랜 신관 사제 마이트리입니다.
5 krabów, lecimy szybciuteńko, bez namysłu. Z taką bronią to nie będzie nic trudnego. Po prostu wbijemy. Chyba upadłem. Jeszcze nie potrafię. Przede wszystkim trzeba się nauczyć, nie mogę dzielić zbyt osobno naszych postaci, czyli mnie i tak jakby mojej siostry. Tak to określę. To będę ją nazywał swoją siostrą.
오랜 신관 사제 마이트리입니다.
No i proszę bardzo. Od razu Class Promotion. No jesteśmy bliźniakami. Dobra. W tym momencie zabierzemy się za porządne robienie... O. Nie, to wszystko gorsze jest. Za porządne robienie się naszej postaci. Nie możemy tego. Bunker Booter. Które to?
오리진의 가호가 함께하기를.
Jakiś buff. Chętnie wezmę. Non-stop kicking. O, to trzeba.
오리진의 가호가 함께하기를.
O, to combo pamiętam. Tak, czy to było to?
오리진의 가호가 함께하기를.
Tak, to było tak. Rzucenie tego, rzucenie tego. To będzie na W. Na Q to. Co to jest? To jest ten. Mi chodziło chyba...
오리진의
Nie, to jest pięść. Warfist. A, to.
Okej, jak na razie takie coś chyba wykonamy. Nie, chwilę nie chcemy. Dobra, trzeba się zabrać za to bardzo poważnie. Dlatego pójdziemy sobie na jakiegoś tego, ale najpierw chcę sobie przećwiczyć moje kombosy. Takie, które zrobiłem, czyli ja wyrzucamy. Tak mi raczej nie wyszło. Wow. No mówię, fajnym kombosem jest to. I razem z tym idziemy. No i bardzo ładnie, jakoś to idzie. Jeszcze jestem w ogóle nieprzyzwyczajony do tego, że mam swoją siostrę. Moja siostra znikła, a jest tutaj ze mną. Idziemy, siostra. Trochę mało fajtersko wyglądam. Dobra. Nie ma co marudzić, trzeba iść w końcu. Hero Zero, tak nazywa się w ogóle nasza postać. Jestem strasznie zagubiony, jeżeli chodzi o skille, bo naprawdę po raz pierwszy w życiu to robię, tak to robię, o. Ale jak widzicie, chwilowo idę jakoś do przodu. Tu wybijamy, kupujemy, wyrzucamy. I jakoś idzie. Strasznie mocny skill. Wezmę go zamiast tego, o tak. O, mocne. Trzeba myśleć nad cały czas zmianami combo, bo widzę, że to combo będzie tutaj bardzo ważną rzeczą. Przede wszystkim chyba te kopniaki zwiększamy. Ale jak widzę, to są naprawdę potężne rzeczy. No dobra. Nie ma co. Trzeba lecieć. Tak. Jak widzicie, zacząłem od 20 levelu, ale to mnie w ogóle nie przeszkadza. Można zostawić naszą bliźniaczkę. Można go w górę wziąć i go trochę podbutować. Trochę tak. No i można teraz wykonać całe combo. Wow! Nawet mimo, że wiem, że mam takie podlepszone itemy, to i tak dla mnie był szok, że to combo rządzi. Dobra. On jest bardzo dobra. Trzeba się do niej tylko przyzwyczaić. Nie, już to ogarniemy. Wkurza mnie, że niezbędne są tylko rzeczy potrzebne z jakiegoś tam levelu do innego. Co to jest dokładnie? Wine. To są chyba jakieś bufy. I To jakiś power up do tego. Co to nam daje? Fusion. By. Fajnie, bo można bić całe życie tylko swoim klonem. Dobra. Oraz pójdziemy jeszcze raz oczywiście. Cały czas testuję tego. O kurde. A i to cały czas mi zużywa tego. Okej. Dobra. Czyli po prostu to mi zabrało. A, to nie, to mi się też nie podoba. Nie będę szedł w fuzję. Fuzja jest nie dla mnie na pewno. To jest fajne, że kurde, de facto możemy tyle zdziałać dzięki samemu klonowi. Aż co muszę... Fajne, ono ma fajne komboski, podoba mi się to bardzo. To jest strasznie mocne. I to przejście przez wrogów też. A teraz... Fajowskie. Bardzo mi się to podoba. Dobra. Teraz tylko tak. Tak i możemy lecieć dalej. Dobra, lecimy. Znowu Kapitan Hawk. Bardzo fajnie szybko można go rozwalić, bo wystarczy zrobić tak. Aha. No tym razem nie udało mi się go podbutować. To jest dobre, że mogę go dalej butować. Mimo że stoję jakoś w miejscu. But, but, but. Wow, dużo expa.
Okej. Dwa levele. Cały czas nie ogarniam jeszcze <laughs> tych twine'ów. Podobają mi się bardzo, ale strasznie nie ogarniam tego, co się z nimi dzieje. Dwa razy to samo. Dobra, lew. Co my mamy? Co to jest? Jakiś defend. Co ja tu? 26 potrzebuję. To jest dobre, to sobie to dopakuję. Wow, ale już mogłem to na piąty? To nie za dużo? Co to jest to? Jakaś aktywka. Tylko co to daje? Aha, kumam. Dobra, nie, to będzie trzeba pousuwać. Bo to mi się w ogóle nie podoba. Od 30. Spine bomb. Dobra. Quit. Dobra, okej, już. Kurde, to będzie trochę. Tutaj musimy... To bym w ogóle jeszcze wymasterował. Dobra. To będzie ciężkie na sam początek. To jest to leveling. A to nie miało być chyba z levelingu, tylko z scrolli. To. Dobra. Okej. I teraz tak. To na full, to na 1, to na raz, to na raz, to na 2, to na raz, to na tak. To jest buff tak w ogóle, więc... O, śmieszne, podoba mi się. Wezmę sobie to nawet. To, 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 to. Full tego. To używa. Stempnięcia nie. Nie. Stwine'ów. Aha, to na poziomie trzecim potrzeba. Dobra. Stwine'ów to. Oho. To wolę to tak. A tu 20 punktów. No dobra, zostawimy chwilowo tak. Okej. Nieźle. Nawet nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać ten materiał, ile on już ma.
18 minut. Dobra. To wiem, że to nie był najlepszy materiał, bo po prostu no nie stać było mnie teraz czasowo na to. Jeszcze pobutuję chwilę jakichś losowych przeciwników. Podoba mi się wyżywanie się na nich moją siostrą. Prawdopodobnie następnym razem zmienię wygląd. I się zobaczy co jeszcze. Jak na razie nie wiem co robić. Znaczy będziemy chodzili na dungeony, żeby jak najszybciej do 40 levelu. A to zadaje mi jakiś damage? Nie. To jest fajne. Wszystkich skosiłem. Tutaj jakby ktoś został, jeszcze zbutuję. Jeps. Butuj. Dobrze, butuj. Butuj. Nie miałaś się obracać. Dobra, idziemy. Fuck, fuck, fuck. Ups. No. Ładnie to bije. To muszę przyznać, że to fajnie bije. Jest na pewno mocne. A ja może sobie tak dobiję level. Zabij. Dobrze. Mam zabójczą siostrę. Bardzo zabójczą. Na bananie tam jechali ludzie. Where is God? Ładnie. Brąz. Kilka butów sprzedać. O, to będzie dobre. O, to mi się podoba. Dobra, co my tu mamy dalej? Jakieś rzeczy. To jest... O! Mamy już kika jakiegoś. Dobra. Uhuhuhu. Podoba mi się. Bierzemy to zamiast tego. No i teraz to jest już... Teraz to będę przelatywał kolanem. Dobra, gdzie są jakieś potworki? Tu jesteście. Lecimy kolanem! Wow, to było dziwne. Dobra. Na sam koniec wejdziemy do miasta. Jeżeli mi się gra nie skraszuje, będziemy szczęśliwi wszyscy. A jak mi się skraszuje, to jesteśmy nieszczęśliwi wszyscy. Nie, nie, gro, nie rób mi tego, błagam cię. Tak, ja wiem, filmiki są bardzo fajne, ale ja nie chcę ich. Okej. Oho, nie wiem co to jest, boję się tego chwilowo.
Ktoś PvP ciska. O, lagi. O Boże. O Boże. Dobrze. A tutaj jeszcze co zrobić tak? No, tak to wygląda. Sobie sprawdzimy. Całkiem dobrze. Okej. A więc z wami się żegnam. Na razie. Jeszcze moja siostra z wami się będzie żegnała. Aha, dobra. Czekajcie, ja to zrobię. Samym enterem się jednak nie da, jak widzę. Jej, jej. Dobra. Serio z wami się żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego razu. Na razie.